Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym materiale na naszym kanale i dziś pierwszy odcinek z Lego Miasta. Tak, pierwszy odcinek z Lego Miasta. To jest wspominałem w szorcie, że będzie to Lego Miasto i wreszcie jest. Tak będą co 2 tygodnie, co 3 będą się pojawiały jakieś odcinki. Dziś kupiłem sobie stół, już jest świetnie on wygląda i przy okazji sobie kupiłem taki zestaw w Carrefourze na promocji, bo jutro z Batmana, The Batman, bo jutro idę do kina na ten film, a też mi się przyda do miasta jako taki pościg. Też muszę dokupić na pewno płytki, półpłytki zielone, takie śniegowe i ten duże szare i płytki drogowe. A ja chyba te stare bardziej będę chciał, bo stare według mnie się bardziej opłacają. No i też wam pokażę całe miasto. A jeszcze sobie takie autka użyję w tym mieście, o takie dwa. Pierwsza część to dzień w szkole. Ulica Pokonna jako główny rynek. Tu mamy stanowisko ratownicze i tu w tym miejscu będzie hotel butikowy. Tu mamy rynek, tu mamy ten mój mocek, na który was serdecznie zapraszam. I tu mamy mój autorski modular, który się buduje, jeszcze muszę trochę starych elementów pokupować. No i tu mamy taką z Lego na lei, po prostu wiecie, taka dla ozdoby, bo jeszcze całego nie mam miasta zrobionego. I to jest taki głównie wstępowy odcinek, taki króciutki, oj Boże, ostrość mi się. No i jeszcze podejrzewam, że się na bank, tak jak wspominałam, pojawi hotel butikowy. Mam jeszcze w planach tu gdzieś postawić księgarnię, którą sobie pewnie zdobędę w grudniu. Możliwe, że też jakby i ulicę Sezamkową. Szczerze to nie wiem, gdzie bym dał ulicę Sezamkową. Nie wiem, czy by nie bardziej by się opłacało dać to w dzień w szkole o tu bardziej, a ulicę Sezamkową tam. Nie wiem, jeszcze pomyślę, ale na razie tak to wygląda. No i modular będzie z tego osobny odcinek, z tego z modulara. No i to tyle tej pierwszej części z Lego Miasta. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego krótkiego materiału. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pamiętajcie o łapce i subiku. Pa!